Galeria pękała w szwach, a więc y, widziałem, że już naprawdę nie było gdzie nawet stąpnąć niektórym osobom, które gdzieś się chciały tutaj do nas y, dostać, a więc to cieszy, że ten żużel jest, myślę, że śmiało mogę tutaj, nie skłamię, top jeden, y, jeśli chodzi o sporty tutaj w południowej Wielkopolsce i, i to widać po frekwencji na stadionie, widać tutaj po zaangażowaniu, po, po zaangażowaniu kibiców też, bo każdemu chciało się przyjść, porozmawiać, wziąć autografy, no i to cieszy, że, że oni są z nami, bo to robimy dla nich, a więc serce się raduje, bo wiemy, dla kogo to robimy i, i jestem z tego bardzo dumny i szczęśliwy. Mamy naprawdę bardzo fajny zespół poukładany, wszyscy ze sobą się bardzo lubieją i jest naprawdę fantastyczna atmosfera i powiem szczerze, że mam nadzieję, że z tej mąki chleb będzie, a więc, ale nie stawiamy żadnej presji, nie stawiamy żadnych tutaj wygórowanych jakichś do przodu możliwości, czy tam po prostu chcemy, aby jak najlepiej pokazać się w każdym meczu. To są profesjonaliści, oni chcą zwyciężać w każdym meczu, a więc wierzę w to, że jeśli to wszystko poukłada się i sprzęt, i, i ta atmosfera, która jest, i, i ta mentalność, która gdzieś w tych chłopakach jest fantastyczna, to myślę, że powalczymy o play-offy, a marzyłbym, aby w tych play-offach się znaleźć, a później, jak wiemy, zobaczymy, co będzie dalej, ale my sobie nie stawiamy jakichś wygórowanych celów, chcemy w każdym meczu jak najlepiej pojechać.
Tak naprawdę atmosferę robi wynik też, no bo jeśli jest wynik, no to naprawdę o atmosferę nie jest ciężko, ale są momenty, kiedy tego wyniku nie ma i te, wtedy właśnie tutaj wychodzi to, czy, czy ci zawodnicy gdzieś tam się dogadują i lubią, lubią w parkingu. I no tak to się staramy zrobić, żeby, żeby to pod tym względem grało.
Ale chyba też ważna jest rotacja w tej drużynie. W twoim zespole w poprzednim sezonie nie było dużych rotacji na, powiedzmy, pozycji jednego żużlowca można było tylko ten skład zmieniać. To chyba też jest istotne, oni muszą czuć pewność, zaufanie.
Znaczy no wiadomo, jak zawodnik czuje, że, że ma gdzieś moje zaufanie trenera za sobą, że stawiam na kogoś, no to lżej jest mu psychi- psychicznie gdzieś tam podejść do, tego, do tych zawodów i tak się staramy robić, żeby ta ławka nie była zbyt długa, żeby nie było gdzieś tam yy, wojny w parkingu czy na treningach, bo, bo to na pewno nie służy wynikowi.
A jaki to jest zespół ten zbudowany na dwa tysiące dwudziesty sezon?
Ja myślę, że jest podobny z, lekką, z lekkim wzmocnieniem jak, jak zeszłoroczny, aczkolwiek cała liga się wzmocniła. Myślę, że większość zespołów jest mocniejsza, jak było w zeszłym sezonie i, i liga będzie pełna, czyli osiem drużyn. Na, na pewno nie będzie łatwo powtórzyć tego wyniku z tego roku, ale nie składamy broni, będziemy walczyli.